Siemanko, z tej strony KeremeCoach. Witam w kolejnym odcinku od zera do PRO PLAYERA, gdzie dokładnie od samego zera uczę moją narzeczoną grać w Valoranta. Mamy już nowy rok, dlatego z tej okazji chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, no i oczywiście wbicia wymarzonej rangi w Valorant. Coaching, który za chwilę obejrzycie, jest ostatnim coachingiem tamtego roku, więc to ostatnia szansa, żeby Laura zarobiła sobie Valorant Pointsy. Na koniec dodam dokładną liczbę wszystkich Valorant Pointsów, które udało się zdobyć Laurze przez wszystkie coachingi. No informacja dla was, w tym coachingu znajduje się nauka grania REYNĄ. Tak dobrze słyszeliście, Laura oraz widzowie chcieli nauczyć się grać REYNĄ.
All the hate, I won't get involved today.
Long, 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 long! C T plecy!
Got lost in the ball I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping the flipping the all record, off record.
Po co taka pozycja?
No nie wierzę!
I still count wins when they doubt it.
Aj!
On record, off record.
Flash!
I let them take advantage.
Eee!
I was wildin' on record, off record
Co ty robisz?
Zaklinowałam się w ścianie!
deals. Tell them talk the column for the quote.
Nie denerwuj mnie!
On record, off record. I still want the act, not the ghost.
Zaklinowałam się!
Running through it with the young influence, adolescent presence also coming to it. I've been giving yeses when I shouldn't do it.
Dawaj, nice.
I complete ejected with them losing, losing, and I'm barely moving, but I'm still gon' boost them. I can't work on winners when I know you're losing, so I work the winners and they throw the deuces.
Dawaj, jeszcze jeden. Daj mu!
Guess I have to pick a
Do lewej!
W poprzednim coachingu z Silvera spadliśmy do brąza trzy. W każdym razie, ym, no jest brąz trzy, zobaczymy, co będzie na koniec roku, bo jeszcze, jeszcze dzisiejszy coach.
No dawaj. No i to jest źle, nie? To jest zły flash.
Czemu?
Bo sobie stoję tu i nie dostaję tego flasha. Rzuć takiego flasha, jakbyś wchodził...
Gdzie?
No tu stoję sobie. I tu nie dostaję. Mhm, dobra. No jest git. O to chodzi, żeby po prostu na wyjście dawać go wysoko. Chodzi o to, żeby, żebyś ty mm, nie umiała tylko, bo teraz uczymy się na Ascencie, nie? Chodzi o to, żebyś ty znała mechanikę, jak go używać wszędzie.
No.
Czy, te, czy teraz będziesz wiedziała, jak go rzucać wszędzie?
No. Na oko, nie? Na pałę.
Tylko ty musisz być blisko, żeby tego flasha wykorzystać. Bo jak go dasz tutaj, bo jak go dasz tutaj, no tu będziesz miał, tu będziesz miała smoka, więc prawdopodobnie nie będziesz musiała ten.
No właśnie.
Możesz sobie wyjść i dać po prostu tego flasha w ten sposób, nie?
Okej, okej, no. Tak, no to wydaje się proste.
Jest ktoś, a po każdym fragu masz takiego orba,
No.
bierzesz sobie, się, się healujesz, albo dajesz dismissa. Czy my wszystko wiemy? Czy my lecimy po prostu w ten ranked plus W?
Lecimy!
Dobra.
Ale będzie darcie.
Nie, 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 nie będzie żadnego darcia. Nie kupować. No przygotuj się i fokus już! Nice. Wyhealuj się. Weź se healka, weź se healka.
Ale mam.
No. Healek! Nie odcinaj tego boksem. Dobra, git.
Co?
Dobra, super. Jak se wjechała, co jest? No, miał szeryf ten.
City.
Sami widzę smoka tego, tego. Cofnij. Cofnij, cofnij, cofnij.
Tego.
Cofnij! Cof!
Całkiem gdzie?
No tu! Przez tu!
They have arrows behind you.
Plecy! Plecy będziesz miała zaraz!
Skąd wiesz?
Arrows, arrows behind you.
Reloading.
Healek. Dobra.
Still in sight.
Healing you.
Plant the spike, Wings.
Jeden tepek był.
Jest jeden.
Bez niesprawdzony. Odkrywasz się na tepek, zaraz te z tepeka dostaniesz.
No i trochę celowa.
No bardzo. Long, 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 long!
There.
Ty C T plecy!
Last player standing.
Po co taka pozycja?
No nie słyszę cię.
Bo mnie zmutowałaś. No właśnie, odmutuj mnie. Natychmiast.
Nie słychać cię.
Okej, skrócili, będą mieć pakę zaraz. Mhm.
Cutting their vision.
No nie wierzę!
Ta Reyna ci tu dojedzie zaraz. Okay. Nice.
Last player standing.
No już się nie wyhealowała jak coś.
Aha, no tak. Czekaj.
O, spróbuj tepnąć. O, widzisz, zabiją. Ona nie wie, że ty wiesz. No takie trochę kurw... obsranie troszeczkę, wiesz? Takie zaśmierdziało trochę takim... Piknij ją z jajem, no! Piknij ją z jajem!
Ej, oni już...
Biało ma. Jeszcze jeden.
Still in sight.
Zesram się w gacie zaraz.
<laughs> Może lepiej nie.
Headshot. Reloading.
Ten Cypher tu jest jeszcze. A on gra na trapę pewnie. No.
Gdzie on jest? Jak mam to?
Zapiszę.
Fire.
Hedzik. Dismiss, dismiss!
My old friend.
Uciekaj! Co? Flash!
No chcę!
Enemy remaining.
Co ty robisz? No jak zaklinowałaś się?
Zaklinowałam się w ścianie!
Ty nie chciałaś iść! Czemu bierzesz heala, jak masz sto pięćdziesiąt H P? Dismiss i uciekasz!
Przemek! Nie denerwuj mnie! Zaklinowałam się! I tak doceń, że zrobiłam dwa kile!
No to przestań już w te święta tyle jeść!
O tam do ciebie przyjdę zaraz!
Przestań! Daj flesza do T P K i tepnij, zaufaj mi! Flash do T P K! Flash do T P K! Kurwa.
Blind.
No dałam.
Do T P K, potem tepaj! Najpierw flash do T P K, potem tepaj!
Okej.
Showersy, uwaga też. Otworzył T P K, więc jest showersy na pewno gość.
Barrier created.
Super, pięknie.
Out of charges.
Bardzo ładnie.
One enemy remaining.
Dobra, tu macie odwolowane. T to jest ostatni. Widzisz na minimapie. Jest kamera na pewno. Góra. Brawo, nice. Zada... Dobra, super. Nie chowaj się. Dobra, cofnij do twoich i graj z twoimi. Dasz im flesza. Daj flesza.
Still in sight.
Trapy uważaj. Powolutku. Dobra, jest, jest okej, jest okej, nice.
Okay.
Poleciał refrag. Dawaj go.
One enemy remaining.
Super. T C long.
Czekaj.
Minimapa!
No właśnie, nie zauważyłam przez ciebie.
No jak przeze mnie?
Good job, good job.
Co ja ci zrobiłem, że przeze mnie?
I gadasz, i gadasz, i gadasz!
No to piknij sobie showersy. O.
Cutting their vision.
Uuu.
Raise dead.
Dobrze, super. I nie musisz więcej. Przecież masz szeryfa, kurde, masz lepszą broń.
For you.
Kurw.
Spike down A.
Nic się nie dzieje, nie musisz, nie panikuj, nie panikuj, nie musisz brać tego, spokojnie.
Tak, tak. Pomyliły mi się przyciski.
Czyli nie chcemy nigdy tego Wandala grać.
Nie mam.
No to zagrajmy eko, szeryf!
Potem.
No teraz to już w ogóle bez kewa.
Still in sight.
Gdybyś była na tyle szybka, to wzięłabyś Dismissa i byś uciekła.
Słyszę, nie?
Do lewej, no. Dismiss masz? Widzisz, widzisz, widzisz.
One enemy remaining.
Lampy, lampy. Puść, puść, puść. Po połówce. Puść lampę. Strzelał stamtąd właśnie, gdzie, gdzie twoi zabili. Nice. Szybko, jak chcesz dawać, to dawaj!
Nie, bo...
Już ci ten Cypher mógł zrobić to samo, co w ostatniej rundzie.
Cutting their vision.
Dawaj, jeszcze jeden.
Still in sight.
Dobra. Hilek. Hilek!
Spike down B.
Nie, nawet tego nie komentuję.
Jest tu jeszcze jeden gość. Ucieka.
Be careful.
Kurde. Cicho, na shifcie, na shifcie, zaskocz go.
Ja pier...
Jest to źle, nie? Tak? Jak oceniacie pierwszy mecz performance Laury? Nie ma tragedii, co? No, daj. Nice, healek. Zajebiście. Nie chowaj się.
No chciałam sprawdzić, wiesz.
Eee. Ale nie, chcesz heala wziąć. Po co bierzesz heala, jak się chowasz?
Ale nie!
To nie!
Przecież wzięłam!
Ale schowałaś się i ci przerwało!
Nie!
Tak!
Serio?
Tak.
A ja właśnie specjalnie zwróciłam na to uwagę, żeby się nie schować.
No ale chowałaś się! No schowałaś się!
Ej, weź się, nie kłam!
Ten czaber jest smurf? Nie, raczej nie.
Co oni tam robią?
Wystarczy na plecach jest.
Spike planted. To this. Last player.
Kurde, nie to chciałam kliknąć! Kurw! Ale dostałam bombę.
Palmy.
Kurr!
Poprójmy. Tyle razy ci mówiłem, jak się rozwala drzwi. Rozwalasz do czerwoności, reloadujesz i rozwalasz potem jednym, dwu, dwoma ammo, max.
Jak? Co?
No tak!
Pierwszy raz to słyszę!
A no to dobrze mnie słuchasz! Ajajaj.
Kurde! Kurde, mogłam, wiem co.
Nie, nie, nic nie mogłaś w tej sytuacji. Nie uciekłabyś dysmisem, nic nie mogłaś zrobić.
Spike down A. One enemy remaining.
Prawda.
Powiedz, że minus sześćdziesiąt pięć ma. Dobra, dobrze, dobrze było, dobrze było, bo dałaś Omenowi sto trzydzieści i zabiłaś Chambera, jest okej.
Viper is minus sixty-five.
Ej, Kereme, włącz już proszę Laurze monitor. No dobra, włączamy ten monitor już, czy nie?
Ej, y, dobra, już wiemy, kogo banujemy.
No by dojechała B S H nasza. O, rotują.
A, o to chodzi.
Skróć B-main, skróć B-main, skróć B-main! Cofnij do B-maina! Szybko, zajmij pozycję. Bo oni tu przyjdą pewnie. Do B-maina, skróć!
Kurw.
Shift, shift już.
Still in sight.
Nie, no nie.
Spike down B.
Raise minus sixty. No co?
Oni są na respie, oni są na respie, a ty się zastanawiasz, co masz zrobić. Krócisz B-maina, żebyś była jak największym zaskoczeniem. Stojąc na B nie jesteś zaskoczeniem w ogóle.
Spike planted.
Kurw.
No, wchodzą.
Last player standing.
Nice. Brawo. Viper z maina pewnie.
Co ja?
No.
One enemy remaining.
Ale będziesz, ale op... Szykuj się.
Ale ty mnie denerwujesz.
Co możesz zrobić? Masz dwa na jeden, wygraj mecz! Wygraj rundę! Jak to możesz zrobić? No przecież mnie zaraz coś trafi.
Round in the half. No need to suffer.
Kurw.
Fleszek, fleszek, fleszek masz.
Cutting their vision.
Smoka też masz. Holduj sobie smoka. Gdzie ten celownik?
One enemy remaining. Flawless.
Czemu, czemu w niebie miałaś tak wysoko?
Serio?
No.
Revealing area.
No trzy.
Dropping smokes.
Ale smoki poleciały.
Barrier
Mhm. Dawaj, fleszek i lecisz.
Take flight.
Dawaj, no dawaj! Fleszyk!
Still in sight.
No.
Dobra, holduj sobie tu. Ja też zaraz ci może wyjść. Jeden plecy.
Raise dead.
Wiesz, co chciałam zrobić?
Dismissa, nie?
There they are.
No i nie zadziałało.
No bo nie, była, nie, nie miałaś zasięgu. Ale niepotrzebnie dismiss. Tu byś była dead, gdybyś była dismiss.
Last player standing.
Ja pierdolę, to serio przegraliśmy? Ja mam załamkę.
Jeszcze jest szansa, widzowie. Jeszcze to nie koniec.
Deploying drone.
Szukaj z tym dronem czegoś. Nice. Ilek? Dobra. Jeden C T był.
Reloading.
Scholduj to, pikuj. Holduj, holduj.
You're done.
Dobra.
One enemy remaining.
Nice, jeszcze jeden do prawej.
Kurwa.
Nie masz, nie masz, nie masz healów ani
My ultimate.
Nie.
nic. Schody.
Good job.
Nice. Szybko, trzech nam idzie, flash wchodzisz. Wyku, no dawaj, dawaj, chodź. Nice. Zamykaj drzwi, szybko. I ten plant dwa na dziesięć. Idź pod heaven.
Nie, bo...
Spike planted. One enemy remaining.
Dawaj, jeszcze jeden.
Daj mu! Do lewej! Nice.
They were
O!
Dużo cię to chyba ta runda energii kosztowała.
Szczerze, ja chyba padnę w aucie, nie?
Heaven, uwaga. No kręcisz się jak mrówki w
Spike down A.
Ej,
szelembru, kur... To jest czterech, nie?
Cutting their vision.
To jest czterech, cofnijcie.
no teraz. Let's rotate. Je! Dobra, nic.
No co chciałaś powiedzieć?
Wall raised.
No nie.
No powiedz. Leć, skup się!
Enemy spotted B.
Nawet jakby się mega mocniej skupiła, a i tak się mega mocno skupiłam, to i tak nic nie mogę zrobić.
Nie no, nie, nie, szczerze, mogłaś to szybciej zareagować.
Bitch!
One enemy remaining.
Good job, good job.
No idź, pod, idź pod heaven szybko.
Czekaj.
Do prawej ci może być do sm- za smoka.
Weapon here.
Idź na heaven!
A na heaven. Zrozumiałam pod heaven.
No dobra, już, już nie ma, już nie masz jak, bo nie masz smoka. Nie bierz umiejętności, skup się na strzelaniu. Reyna już w besie.
Pathetic.
Kurwa!
Defują wam pakę jak coś.
No wiem.
Last player standing.
Jeden lewo góra, drugi bez.
Ja, ja, ja jestem załamana tym.
Pooglądajmy broń. Ładna broń. Gratulacje. Jeszcze
Już
Defenders win.
jakbyś tego skina miała, jeszcze jakbyś tego skina miała, ale ty nie masz skina!
przestań.
Dajcie znać w komentarzach, jak Laurze poszło na Reynie. Coś czuję, że może być tutaj potencjał, ponieważ Laura lubi trzymać W. No i teraz, dokładna liczba Valorant Pointsów, które udało się zarobić Laurze podczas coachingu, to sześć tysięcy czterysta. Podpowiedzcie Laurze, co mogłaby sobie kupić za taką ilość Valorant Pointsów. No i zostaw suba, żeby razem z nami stać się lepszym graczem Valorant.